Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić język systemu w iPadzie Pro. By zmienić język w iPadOS, wejdź do ustawień, następnie ogólne, język i region. Następnie tutaj pojawiają się Twoje ustawione języki. Aplikacje i witryny używają języków w takiej kolejności, w jakiej są tu ustawione, czyli w pierwszej kolejności używają języka polskiego, a jeżeli nie jest dostępny, używają angielskiego. Mogę dodać język, na przykład niemiecki, i mogę nacisnąć używaj niemieckiego jako systemowego lub używaj polskiego. Ja na razie zostanę przy polskim. Jak widzisz, tutaj są moje preferowane języki, a teraz pokażę Ci, jak zamienić ich kolejność. Złap za przycisk trzech kresek i przesuń w dowolne miejsce. Ten u samej góry zmieni się na język systemowy, więc nacisnę dalej. Jak widzisz, język został zmieniony. Mogę przywrócić język polski, przesuwając go do góry. Mogę też usunąć język, przesuwając go w lewo, naciskając usuń dalej. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.